Zjesz coś słodkiego, a za chwilę energia. Ale to pułapka. Cukier powoduje gwałtowny wzrost glukozy we krwi. Organizm reaguje zastrzykiem insuliny. Gdy cukier szybko spada, organizm wchodzi w tryb alarmowy. I tu wkracza kortyzol. Kortyzol pomaga podnieść poziom glukozy, by organizm mógł działać. Ale jego nadmiar to problem. Zbyt dużo kortyzolu to przewlekły stres, gorszy sen, więcej tłuszczu na brzuchu i stany zapalne. Im częściej sięgasz po cukier, tym częściej aktywujesz ten stresowy mechanizm. To błędne koło. Cukier podnosi glukozę, potem kortyzol, potem znów chcesz cukru. Zamień cukier na pełnowartościowe posiłki. Ustabilizujesz glukozę i uspokoisz hormony. Mniej cukru to mniej kortyzolu, więcej spokoju, lepszy sen i odporność. Postaw na naturalną dietę prozdrowotną. Zapisz się do naszego newslettera i odbierz dietę prozdrowotną na 7 dni za darmo. Link do zapisu znajdziesz na naszym profilu.